Powróciłem. Pora na Flesza. Sea of Stars, czyli oldschoolowe RPG od studia Sabotage, od startu zbierało wysokie noty, ale dopiero teraz twórcy pochwalili się wynikami sprzedaży. Po raptem tygodniu produkcja trafiła w ręce ponad 250 tysięcy graczy, co było szacowanym wynikiem po roku. Najwyraźniej eksploracja i turowa walka w 16 bitach to strzał w dziesiątkę.
My name is Duke. Oh, and these maniacs?
Flying Wild Hog przynosi kiepskie wieści. Ich gra Space Punks, czyli looter shooter, nie doczeka się oficjalnej premiery. Serwery mają zostać wyłączone już 6 listopada, zaś w Epiku pozostanie do 5 września. Po półtora roku we wczesnym dostępie analizy rynkowe oraz ewaluacja własnych celów wykazały, że nie ma co kontynuować wsparcia.
Time to party! Hey, keep 'em occupied.
The future of Baldur's Gate hangs in the balance. Will you be the hero?
I w końcu nadszedł dzień premiery Baldur's Gate 3 na PlayStation 5. Po nieco miesiącu od PC-owej wersji wychodzi na to, że mamy do czynienia z równie doskonałą produkcją. Recenzje nie spadają poniżej 92 na 100, choć obrywa się nawigacji po menu za pomocą pada czy nierówności klatek w niektórych lokacjach.
Yours to make. Its path and your party.
Stabilność Star Wars Jedi Survivor właśnie się poprawiła. Siódmy patch przynosi wsparcie dla DLSS, a gracze konsolowi mogą cieszyć się 60 klatkami na sekundę. Szereg optymalizacji dla GPU i CPU poprawia płynność, zredukowano wahania FPS-ów, ale i pojawiły się korekty w systemie zapisów czy ulepszenia graficzne tekstur. No jest znacznie lepiej.
To the fire. It will warm you.
Their throats torn open.
Jak wkurzyć graczy Diablo? Sposobów jest pełno, ale Blizzard wykombinował całkiem nowatorski. Producent Rod Ferguson wspomniał, że kończą oni pracę nad pierwszym rozszerzeniem i zaczynają nad drugim. Poza kwartalnymi sezonami mamy więc drenaż portfeli corocznymi dodatkami, płatnymi rzecz jasna.
They were too late.
Switchowcy mogą zacierać ręce, bowiem na konsolę Nintendo zmierza Company of Heroes Collection, czyli pierwsza część RTS-a wraz z dodatkami. Premiera planowana jest na ten rok, a twórcy zapewniają, że interfejs przebudowano i zoptymalizowano tak, by wszystko na konsolce działało. Wszystkie trzy kampanie, 41 misji, no nieźle. A, aż miło wrócić, tylko zmontować to trzeba. Cześć.